Krystian Wieczorek zniknął bez M jak miłość. Dla córki i kreska ony zrezygnował z roli Budzyńskiego. Czy Krystian Wieczorek odejdzie z M jak miłość? Krystian Wieczorek tak jak Kacper Kuszewski po kreska Egnasi z M jak miłość. Aktor udzielił w Banie wywiadu dla magazynu Gala, w którym opowiedział po kreska życiowej rewolucji jakby by narodziny jego córeczki. To pierwsze tak szczere wyznanie Krystiana Wieczorka. Serialowy Budzyński z M jak miłość bardzo chroni swój prywatno i w rozmowach z dziennikarzami zwykle nie opowiada o swojej kreska onie Marii Szafirskiej ani dziecku. Zmieni basi codzienno. Zwiat skurczy psi do gestu mabej babki, ale to oczywisto. Jestem dojrzałym facetem i nie zmieniaj mnie decyzję, wiadomie podjęte. Jak W P by nie na mnie rodzicielstwo i tacierzyństwo. My L, kreska E dopiero za jaki czas będę zna podpowiedź na to pytanie, cho pewny wyobra kreska E nie mam. Ale czy jestem bardziej wra kreska liwy ni kreska wcześniej? Raczej nie. Kropka, powiedział w gali. Krystian Wieczorek ujawni pte kreska, kreska e by przy narodzinach córki, ale z trudem przychodzi mu opisanie emocji, które towarzyszyły porodowi. Zaraz po porodzie kangurowa bem córeczk, pielęgniarki mi od przyniosły, po bo kreska Y by na piersi i tak sobie byli my we dwóch, oddychali my razem. Wita Basi ze wiatem. Zdecydowanie Z C Z, cie przewa kreska albo nad strachem. Od trzech miesięcy aktor dzieli swój czas pomiędzy pracę M jak miłość, a rodzin. Cho ostatnio jest mniej na planie. Powici psi ukochanej Maryi i córce.
Zaplanowałem wszystkie zobowiązania zawodowe tak, kreska ept miesiące tacierzyckiego. Zajty będę dopiero od połowy lipca. Teraz wykorzystujemy z kreska on ten czas dla siebie, siedzimy razem, jeździmy, wspieramy się, robimy na zmianę kreska rzeczy przy dziecku. Krystian Wieczorek wstaje do córeczki w nocy, kiedy jest taka potrzeba, ale na S Z C Z cie dziewczynka budzi się tylko na karmienie. Nie chciałby zdradzić, jakie imię dali jej razem z kreska on. Na S Z C Z cie w nowych odcinkach M jak mi, bo po przerwie wakacyjnej nie zabraknie Andrzeja Budzyńskiego. Oskar kreska ony o prób gwałtu prawnik stanie przed S D M. Karolina, Iga Górecka, wci będzie chciała go zniszczy. Niespodziewana pomoc zaoferuje mu Aneta, Ilona Lewandowska. Po debu kreska przerwie Krystian Wieczorek wróci na plan M jak mi, bo.